Witam Was dzisiaj w Pepco, minus pięćdziesiąt procent, słuchajcie, są gigantyczne wyprzedaże, także zasubskrybujcie też mój kanał, żeby zostać ze mną na dłużej, bo będziemy też przeglądali wyprzedaże w innych sieciówkach typu Kiki i tak dalej. Także zostańcie ze mną, no i oczywiście zapraszam Was, przeglądajcie ze mną uważnie. Przepiękne są najpierw te wazoniki z imitacji takiej drewna, słuchajcie, one nie są przecenione, bo to jest nowość, kosztują dwadzieścia pięć złotych i ja Wam też pokażę w tym filmie inne nowości. Ten wazonik jest w cenie czterdzieści złotych. Tutaj mamy jeszcze taki kocyk sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt za pięćdziesiąt złotych, taki stylowy, z frędzelkami na dole. Osłonka za dwadzieścia złotych. Tutaj mamy jeszcze taką fajną dekorację z takim suszem w środku za piętnaście złotych. Bardzo fajnie to wygląda, powiem Wam szczerze, na drewnianej takiej podstawce. To są świeczki za dwadzieścia złotych. Już chyba je pokazywałam w ostatnim filmie, ale są takie fajne, że pokażę Wam jeszcze raz. Zobaczcie, jakie mają fajne nóżki. Przejdźmy teraz tutaj, bo tu jest sporo fajnych rzeczy, na przykład szklaneczki, pucharki do lodów. Zobaczcie, jakie fajne. Tu macie cztery sztuki w zestawie. Zaraz sprawdzimy, jaka tu jest cena. Cena to jest trzydzieści pięć złotych za te cztery sztuki. Fajne zestawiki na oliwę za dwadzieścia złotych. Tutaj mamy znowu szklaneczki o pojemności dwieście siedemdziesiąt pięć mililitrów. Też w zestawie są cztery. I cały zestaw kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ale te talerze to jest, słuchajcie, rewelacja. Słuchajcie, ten wzór jest przepiękny, ten duży talerz kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ten mniejszy jest w cenie siedemnastu złotych.
Ten już najmniejszy w cenie piętnastu. No i dużo, dużo koszyczków. Zobaczcie, ten na przykład kosztuje piętnaście złotych, ale zobaczcie, jaki jest piękny. Potwierdzam Wam tu cenę, proszę bardzo, dwanaście złotych, przepraszam, pomyliłam się. Czyli nie potwierdziłam swojej ceny. Tutaj mamy jeszcze takie, zobaczcie, jakie prześliczne po prostu. Te na przykład kosztują trzydzieści złotych. Tutaj mamy taki trikolor i on jest w cenie dwudziestu pięciu złotych. Tu jeszcze jest taki fajny, zobaczcie, wyłożony folią w środku, idealny na owoce, jest idealny na owoce po prostu, dwadzieścia złotych kosztuje. Tu są zestawy po dwa, ten duży kosztuje siedemnaście złotych. Zaraz zobaczymy, ile kosztuje ten malutki. Przytrzymam sobie brzuchem. <laughs> dwanaście złotych. Tutaj mamy takie w beżu na przykład zadyszkę. Tutaj macie jeszcze takie fajne koszyczki za dwadzieścia złotych, te, dwadzieścia pięć złotych ten duży, dwadzieścia ten, e, piętnaście ten średni, przepraszam. E, one są fajne, mają design, jeżeli macie jakieś takie pomieszczenie, gdzie chcecie nadać troszkę życia, to bardzo Wam polecam te koszyczki, bo one nadadzą troszkę takiego, wiecie, fajnego, no życia po prostu dodadzą. Tutaj mamy drugie, e, tutaj mamy zestaw takich trzech, ten najmniejszy jest piętnaście, ten większy jest za dwadzieścia, a ten największy za dwadzieścia pięć złotych. Teraz tutaj mamy jeszcze taki koszyczek, bardzo fajny. Zobaczcie, jaki fajny, nowoczesny też wzór. No i nowe podkładki, te są za osiem złotych.
piętnaście złotych. Te są w cenie dziesięć złotych.